Cześć, witajcie! Chciałem Wam pokazać, jak wygląda środek w projekcie Adaś, siedemdziesiąt metrów, budowa pod Sandomierzem. Jeszcze oczywiście nie skończyliśmy, czekamy na blachę, ale środek już mamy praktycznie gotowy. Może zacznijmy od wejścia. Tutaj mamy wiatrołap z wnęką na szafę. Dalej nie przejdziemy, albo pod rusztowanie przejdziemy. Tutaj mamy łazienkę. Tu jest ogromna kuchnia. Można byłoby to fajnie sobie podzielić, żeby zrobić większe pokoje, które Wam za chwilę pokażę, a zrobić troszkę mniejszą kuchnię. I tu jest salon z jadalnią. Tu jest pomieszczenie gospodarcze, techniczne do obsługi domu. Łazienkę już pokazywałem. Pierwszy pokój, ponieważ jest to odmiana dwupokojowa. Tutaj jest około ośmiu metrów. Wydaje mi się, że spory pokój. Idziemy do następnego pokoju. Tutaj jest jeszcze jeden pokój z taką wnęką na szafę. Należy pamiętać, że siedemdziesiąt metrów jest to powierzchnia zabudowy, czyli w środku jest około pięćdziesiąt pięć metrów powierzchni użytkowej. Mamy odmianę Adaś z poddaszem. Adaś ten, co tutaj widzicie, Adaś dwa, czyli siedem na dziesięć, odmianę z poddaszem, Adaś X L oraz odmianę z poddaszem. Wszystkie projekty możecie zobaczyć na stronie dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. Na naszej stronie macie mapkę naszych zasięgów, czyli gdzie pracujemy, gdzie dojeżdżamy, a pod spodem wymagane informacje, jakie potrzebujemy do darmowej wyceny budowy domu u Was. Budujemy kompleksowo z materiałem, z koperką i z H D S-em. Was nic nie interesuje.